Vigyázz! Tisztelek!
Już po raz trzeci w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie odbył się uroczysty Dzień Szabli. To wyjątkowe święto poświęcone węgiersko-polskiej sztuce walki szablą, kulturze i tradycji dwóch bohaterskich narodów, które mimo upływu lat wciąż pielęgnują wartości naszych przodków.
Jeżeli gubimy wartości, gubimy samych siebie, gubimy historię, czyli w efekcie nie mamy przyszłości, a więc nie możemy zapominać o tym, co było kiedyś. I właśnie pamiętając o naszych relacjach węgiersko-polskich i polsko-węgierskich, jesteśmy w stanie stworzyć taki dzień, jaki jest dzisiaj, jaki był dwa lata temu, jaki był rok temu.
Dzień Szabli to już tradycyjnie spotkanie twarzą w twarz z historią tego wyjątkowego oręża. Każdy, kto pojawił się w tym roku na dziedzińcu Muzeum Wojska Polskiego, mógł nie tylko zobaczyć, ale dosłownie dotknąć kawałka historii. Instruktorzy szermierki uczyli podstawowych zasad posługiwania się szablą, a zaproszeni prelegenci opowiadali o naszej przyjaźni pomimo burzliwych czasów, ale i wartościach, które na dobre połączyły Węgrów i Polaków.
This is extremely important because if the next generation, if one generation lose the traditional chain when it's linked to each others, actually, if one or two generation lose this, how the third generation can get it? This, this, this knowledge never can pick up from book, especially I never can pick up from film. You need master, you need student, and this kind of chain bring the knowledge still today. If you lose your culture and you lose your national feeling, sooner or later you lose your country.
W tym roku przypadła rocznica trzysta trzydziestu trzech lat od odsieczy wiedeńskiej, którą Jan trzeci Sobieski przyniósł wybawienie Europie. Wtedy szabla należała do podstawowego wyposażenia królewskiej armii, ale nie była to po prostu broń, a coś więcej. Jak podkreślano wielokrotnie podczas tego wyjątkowego spotkania, szabla to symbol tego, co w naszych narodach najważniejsze – jego dusza.
Ci, którzy nie pamiętają historii, są zmuszeni na jej powtarzanie. Czy tego chcą, czy nie. Mogą zaprzeczać wiele razy, mogą się zapierać rękami, nogami, na pewno będą zmuszeni, aby ją powtórzyć. I przez właśnie tego rodzaju Dzień Szabli chcielibyśmy uświadomić, że szabla to nie tylko kawałek metalu, którym, który służył do obrony kraju, ale również historia.
Dzień Szabli był też najlepszą okazją do premiery książki, która opowiada o wspólnej historii naszych szermierzy, Węgierskim sercem, polskim ostrzem, autorstwa Norberta Madaja. To historia Instytutu imienia Miklósa Toldiego, elitarnej węgierskiej szkoły szermierki, dzięki której wyszkolono światowej sławy mistrzów, w tym polskiego szablistę wszechczasów Jerzego Pawłowskiego. Ale wartości nie da się przekazać jedynie w podręcznikach, stąd właśnie organizacja takiego dnia. Oddanie w dłoń młodego pokolenia kawałka historii, która zasieje ciekawość poznawania coraz to nowszych jej rozdziałów.
Historię trzeba zacząć przedstawiać w sposób interesujący, żeby zachęcić ludzi do zapoznania się z historią, szczególnie młodzież. Nie musi to być historia faktów, dat, nazw, dlatego też to takiego młodego człowieka na pierwszym etapie zniechęca. On woli poznać historię przez jakiś tam element, czy uzbrojenia, wyposażenia.
A właśnie takie wydarzenia jak Dzień Szabli zachęcają nie tylko do wzięcia w dłoń historii, ale też jej bliższego poznania, tak by następne pokolenia nie utraciły poczucia swojej narodowej tożsamości.